Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, które miało się dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co ma mówić. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy wszedł w obłok. Z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie odpowiedzieli o tym, co zobaczyli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ktokolwiek pielgrzymował i zwiedzał Rzym, na pewno zauważył, że wśród wielu cudownych, większych bazylik, wśród wielu kościołów, w bardzo różnych miejscach można spotkać miejsca pochówku papieży. Ogólnie jest tak, że zdecydowana większość papieży decyduje się, aby być pochowanym przy grobie świętego Piotra, w bazylice świętego Piotra na Watykanie. Ale chociażby papież Franciszek już ogłosił, że kiedy umrze, chce, aby być pochowanym w kościele, w bazylice Matki Bożej Większej. Różne są miejsca, różne kościoły, gdzie te groby papieży można zobaczyć. Dość takim zaskakującym miejscem, jednym z kościołów, który położony jest zaraz za termami Tytusa, jest kościół świętego Piotra w Okowach.
To jest miejsce, które może opuszczane jest przez główny nurt pielgrzymów, ale ktokolwiek interesuje się sztuką, to miejsce, którego przegapić nie może. Oto papież Juliusz II na samym początku XVI wieku zlecił Michałowi Aniołowi, aby wykonał tam jego mauzoleum. Tam został pochowany. W samym centrum wspaniałej rzeźby, wspaniałego mauzoleum wykonywanego przez genialnego Florentczyka znajduje się potężna posąg Mojżesza. Tylko ktokolwiek jest trochę wierzący, ktokolwiek ma jakąś większą świadomość religijną, od razu zauważy, że ma pewien dyskomfort, kiedy patrzy na tę statuę. O, wiecie, Mojżesz tam jest przedstawiony z rogami. Nie? Znaczy, to jest pewnie ostatnie przedstawienie, które byś identyfikował z Mojżeszem. Z tablicami prawa, to tak, nie? Z dekalogiem, tak. Ale z rogami... My z rogami utożsamiamy zupełnie kogo innego. Czy tam się można nerwicy nabawić, nie? Na tle religijnym. A co się więc stało? O co to chodzi? Czemu ten Mojżesz tam z tymi rogami? Kilka razy wspominałem wam, że bardzo trudno jest tłumaczyć teksty, a już w ogóle teksty z języków starożytnych, takiego na przykład hebrajskiego. Mojżesz jest opisywany jest, że kiedy wraca ze spotkania z Bogiem, to, no i teraz problem z językiem. Hebrajski jest językiem spółgłoskowym. I tutaj doszło do wypaczenia tłumaczenia. Jest takie słowo karan. Karan to znaczy promienieć, świecić, promień. Ono jest bardzo podobne do keren, róg. Znaczy wiecie, przez te wieki doszło do wypaczenia tłumaczenia i Mojżesz zamiast promienieć i świecić, to wydawało się, że miał rogi. Nie, Mojżesz po spotkaniu z Bogiem promieniał. Mojżesz po spotkaniu z Bogiem cały jaśniał. Wiecie, kiedy czytamy opis przemienienia pańskiego, to my bardzo mocno koncentrujemy się z jednej strony na tym, że to było potrzebne apostołom, że to było takie doświadczenie, które miało ich przekonać o boskości Jezusa, a z drugiej widzimy, że tu się objawia teraz Mojżesz, czyli prawodawca, i Eliasz, czyli prorok. Czyli prawo i prorocy zostają wypełnieni w Jezusie. Tylko Łukasz ma troszeczkę inną koncepcję. Łukasz ma zupełnie inny zamysł.
Tutaj wszystko się dzieje dla Jezusa. Tutaj wszystko się dzieje, aby Jezusa przekonać. Tu wszystko się koncentruje wokół Niego. To wszystko, co się wydarza, jest jakby dla Niego. Popatrzcie, że ci apostołowie są tutaj tak zupełnie z przypadku. Oni się tam jakby przez przypadek znaleźli, przez przypadek się obudzili. Ocknęli się i zobaczyli coś, co działo się dla Jezusa. Znaczy, wiecie, bo tak, Mojżesz dał im tożsamość jako narodowi wybranemu, dał im prawo. Eliasz był największym z proroków. Eliasz, który zapowiadał największe czyny i największe znaki się dokonywały przez niego. I to się wypełnia w Jezusie. Tylko oni mają jeszcze jedną wspólną cechę. Oni wszyscy świecą. Znaczy, autentycznie każdy z nich świeci, promieniuje czymś niesamowitym przy spotkaniu z Bogiem. No właśnie wspomniany Mojżesz, który nie miał rogów. Tak samo, jeżeli się skoncentrować na Eliaszu. Eliasz, który jak zostanie wzięty do nieba, to będzie na rydwanie ognistym, że będzie promieniał jakąś niesamowitą światłością przy spotkaniu z Bogiem. Jezus, który ma takie doświadczenie, że w bliskości z Bogiem on cały promieniuje. Dla niego to doświadczenie jest bardzo potrzebne. Dla niego to spotkanie z nimi jest bardzo potrzebne. Ono jest niesamowicie profetyczne. Nie bez powodu Łukasz pisze ósmego dnia. Kiedy dokona się zmartwychwstanie? Ósmego dnia tygodnia. Ósmego dnia po szabacie. No to wtedy to się będzie działo. Wtedy to się wypełni. Ba, nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj jest jedno nałożenie jeszcze bardzo mocne. Pamiętacie ogród oliwny, do którego zaraz niebawem Jezus będzie zmierzać? Tam będzie też sytuacja, że Jezus się będzie modlił i z nim będą apostołowie. Ci sami. Jezus będzie się żarliwie modlił i co? I oni posną. Tak samo. Jakby Łukasz pokazuje pewną kalkę, że to wszystko, co teraz się wydarza, to się wydarzy. To się wydarzy w życiu Jezusa. Mojżesz i Eliasz są z rodu Lewiego, to jest ród kapłański. Jezus nie. Jezus jest pokolenia Jessego. Znaczy, tutaj jakby się pokazuje, patrz, a to się będzie dokonywać. Jezu, to jest dzieło, które teraz się będzie w Tobie wypełniać. My lubimy patrzeć na Jezusa jako na herosa z wszechwiedzą.
A Łukasz nam jakby bardzo chce pokazać, że on się zmaga, że on też potrzebuje doświadczenia bliskości Boga, że on potrzebuje doświadczenia, że jest prowadzony w tym całym dziele. I dlatego wejście w obłok, i dlatego te słowa, to jest mój syn umiłowany. Ty jesteś tym wybranym. 8 dni temu apostołowie odkryli w nim Mesjasza, tego, który umrze, tego, który będzie wyniszczony, odrzucony przez swój naród. No to teraz dwóch liderów narodu, którzy byli przez ten naród odrzuceni, stoją przy nim. I teraz Bóg Ojciec mówi do niego, ty jesteś moim wybranym. Ja cię przez to przeprowadzę. Bóg, który daje takie doświadczenie. Ja nie wiem, jakie są twoje ciemności. Ja nie wiem, jaka jest twoja góra. Jakakolwiek Golgota by to nie była. Ta Ewangelia uczy, a jest jeszcze góra Tabor. Nie, bo jest Bóg, który cię zapewnia, ja przy tobie jestem, ja przy tobie będę. Ja co prawda nie jestem w stanie, nie zabieram krzyża, ale ja cię przez ten krzyż przeprowadzam, ja ci ten krzyż tłumaczę, ja ci w tym krzyżu towarzyszę, ja cię przez niego przeprowadzę, przeprowadzę cię do życia, choćbyś nie wiadomo w jak wielkiej ciemności był. I jeszcze tylko to zdanie na koniec. Nikomu nic nie powiedzieli. Też nic nikomu nie mówcie. Też nic nikomu nie mówcie. Ale świećcie. Promieniujcie tą bliskością z Bogiem, żeby ktoś się was o tą relację zapytał. Żeby ktoś się was o tą jasność zapytał, która od was bije. Świećcie taką bliskością, takim poczuciem dziecięctwa Bożego, który będzie pytaniem dla świata, który będzie znakiem prorockim. Amen.